No, co ty dajesz? To jest aż takie ciężkie. O, to jest aż tak tanie? trzydzieści dziewięć tysięcy tylko? Dobra, to tego pająka to ja nie chcę w takim razie. trzydzieści dziewięć tysięcy tylko. Te wszystkie czwórkowe artefakty z tego pająka są tak, aż tak? Myślałem, że chociaż klata będzie coś warte, nie? Druida wezmę. A se weź. O masakra, ale poleciało gruzem. Uuu. I z takiej gównianej zielonej skrzyni nagle wypada nam pelka martloku za trzysta pięćdziesiąt tysięcy. No. No i to ja rozumiem, słuchajcie, to rozumiem. O, chłop ma lagi, ten co tam idzie. O kurna, czterysta tysięcy. czterysta tysięcy zostałem z tej skrzyni. What?
Więcej szczęścia w życiu, a niekoniecznie musi kierować się w stronę kradzieży. Ale kto wie, może kiedyś pojawi się okazja, aby Betabankomat zmienił swoje podejście i zaczął cieszyć się życiem w inny sposób niż proszenie o pieniądze.
O, byku. Szybko poszło. Kurna, taki łuczek jeszcze? Aha, byku. X D nie trafił. <laughs> Bez kitu. Dobra. Moja skrzyneczka. A bo ja ryby nie zjadłem. Łe. Bez kitu. Cudownie. Wziął i mu nawalił. O ty byku. Uuu. Dobrze. Moja skrzyneczka znowu. Nie wiem, słuchaj, spocony, nie wiem. Kiedyś może będzie. Uuu, dwieście siedemdziesiąt tysięcy. No i proste.
O, byczku. Jak mnie atakuje, nie? Byczku. Hmm. A, kurna! Tak, sześć H P zwycięstwo, byku. sześć H P przewagi. Dziękuję bardzo i dobranoc. Po co mnie atakujesz? sześć H P. O, pieniądze, pyk. O to walczyłem. Fioletowa wleciała, zaraz zobaczymy. sto pięćdziesiąt tysięcy. Jak na żółty, no to okej. Dawaj tego byczka, do końca z nim, do końca. O kurde, nie trafiłem. Nie! Tak, kurna, tak! Pięknie. Pięknie, byku, pięknie. Fajny ten secik osiem trzymasz, nie działa. Dobra, kupujemy tego wariata. No. <clears throat> Róg do łapy. Jeszcze trochę pieniędzy zostało. O, kurna. Czy zaraz tu nie wysmasz, byku? O kurna. Aż wyś wytarmosił, byku? Problemy, problemy, co kolego? Problemy. Jezu, jeszcze jeden? To są kurna jakieś jaja? Ilu ludzi trzeba pokonać, żeby ogarnąć sobie skrzynkę?
Ja pierniczy. Jeszcze trzeci. Okej. czterdzieści tysięcy w tej walce zarobiłem. Pokonując trzech po kolei przyjaciół. Byku, jeszcze raz się sperdżuj. Dawaj. Ty, bo już skrzynka jest dostępna. Fuck this shit, I'm out. Przyjdzie tutaj jeszcze się bić? Byku, po co? Po co to zrobiłeś? Co za agent? Berek. Może jak z obstawą to będzie więcej luta. sto tysięcy. Not bad. O, fiolecik. Uwaga, uwaga. Uuu, dwieście pięćdziesiąt tysięcy mi wypadło. Dobre. O, byku. Grubo. Uuu. Punkciorki poleciały z kolegi. No, cyk, kolego. osiem cztery do naprawy. Mhm. I cyk, punkciory. Uuu, trafienie bezpośrednie, byku, byku. Ups. Ja tak powiem szczerze, no dużo tutaj nie było, nie? pięćset trzydzieści tysięcy to malutko poleciało, ale z samej frakcji dostałem dziesięć serc. No i to jest drugie tyle. Jeszcze tutaj z frakcji dostałem skrzyneczkę. Skrzyneczki, artefakt do Beer Puffsów mi poleciał nawet. No, ze skrzyneczki sto tysięcy jeszcze wleciało.